Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnym filmiku z serii Star Stable. I słuchajcie, jesteśmy w Forcie Pinta, ponieważ mamy, słuchajcie, zadanka u Jamesa. Ale oczywiście zanim zaczniemy, to jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zachęcam was do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco z filmikami i należeć do naszej wspaniałej rodzinki. I słuchajcie, ten oto piękniś, jest to, słuchajcie, koń, mam nadzieję, że dobrze powiem, tak, koń arabski. I ten piękniś był dostępny na dniach otwartych Jorviku. Nie, nie na, na dniach otwartych Jorviku, tylko na e, święcie jeździeckim właśnie w stajni Jorvik. I słuchajcie, tak, w poprzednim filmiku udało nam się tutaj zrobić zadanka z Isabel Fig, czyli z naszą, y, nie czarodziejką, bo ona nie ma magii, tylko magiczką, magikiem, coś takiego. Ona po prostu zna y, magiczne sztuczki, ale y, prawdziwej magii, słuchajcie, nie ma. I w poprzednim filmiku właśnie y, pomagaliśmy jej tutaj z występem, ale jak widzicie, nie mamy już u niej zadanek, więc lecimy tutaj do Jamesa, który, słuchajcie, ma właśnie skarb, cała mapa, tak, bo dwa filmiki do tyłu robiliśmy właśnie głównie tutaj zadanko z Jamesem, który ym, miał fragment mapy skarbów i lataliśmy po całym Jorviku i szukaliśmy kolejnych części, czyli trzech. I teraz mamy całość mapy, więc słuchajcie, lecimy. Y, złożyłem już mapę w całości, ale nadal jej nie rozumiem. To jest mapa Paulina, możesz spróbować odnaleźć skarb. Ja muszę zadbać o moich klientów, którzy tu są i chcą wydać pieniądze w Forcie Pinta. Nie mam już czasu na dalsze poszukiwania skarbu. Wróć, kiedy go znajdziesz. Cała mapa. Okej, więc słuchajcie, no wydaje mi się, że po prostu będziemy sobie tu jeździć. Jeżeli mam być szczera, to nie wiem, gdzie mam jechać. Chociaż chwila, a to nie jest tutaj? Tu gdzieś? No bo zobaczcie, tu mamy to i tu. A tu jest, zobaczcie. Tu coś jest. Hmm, to może być coś. Kamień zgubiony w murze. Zgubiony? Chyba źle przeczytałam. Ha, naprawdę myślałeś, że to będzie takie proste? Jeśli chcesz skarbu Mississippi Jonasa, będziesz musiała na to zapracować. To nie jest łatwe, ale nie mogę pozwolić, żeby jakiś idiota znalazł mój skarb. Mapa jest tylko pierwszą wskazówką. Jeśli chcesz znaleźć kolejną, musisz pojechać do kaplicy Doyla. Jedź tam, ale nie zjeżdżaj z, do, z obranej ścieżki. Mississippi Jonas. Okej, czyli słuchajcie, musimy chyba zjechać stąd? W sumie nie wiem. No bo tu mamy tą kaplicę. No ale dobra, słuchajcie, zjedziemy na przykład tu.
Chyba tu. Nie wiem. Nie mam pojęcia, słuchajcie, widzimy się, jak już znajdę to miejsce. Okej, słuchajcie, znalazłam. Jak widzicie, mogłam jechać ścieżką, byłoby prościej, ale nie, to jest tutaj, w tym miejscu. Zdałaś mój pierwszy test, ale teraz będziesz już tylko ciężej, będzie już tylko ciężej. Mississippi Jonas. Podążaj plażą w kierunku rzeki. Przy najmniejszym odnożu, gdzie wpływa rzeka, znajdziesz następną wskazówkę. Mississippi Jonas. Okej, no to słuchajcie, musimy tu chyba zjechać. Znaczy wcześniej, ale dobra, już jedziemy i po prostu tu. Tym całym, słuchajcie, brzegiem. Tu gdzieś? O, tu! Nie, to jest zadanie. Tu jest zielone. To była druga wskazówka. Nie był tak trudno, jak się wydawało. Podążaj za nurtem wody i szukaj przejścia. Właśnie tam, na skraju wody, znajdziesz następną wskazówkę. Mississippi Jonas. Okej. Trzecia wskazówka. No dobra. Więc y, wydaje mi się, że po prostu ja muszę jechać tędy. Albo wiecie co, dobra, widzimy się, jak już znajdę kolejną wskazówkę. Okej, słuchajcie, znalazłam, jak widzicie, jest to tutaj pod mostem. Jak się jedzie do Jodłowego Gaju. Teraz zaczyna się robić ciekawie, nie zamierzasz się poddać, prawda? Mississippi Jonas. Stań po środku mostu i spójrz na zamek. Pojedź w tym kierunku, a zanim osiągniesz połowę drogi, znajdziesz następną wskazówkę. Okej. Czyli musimy, słuchajcie, zawrócić. I w połowie drogi. Dobra, czyli widzimy się już, jak znajdę. Okej, słuchajcie, znalazłam, jak widzicie, tutaj taki, takie kamienie i mamy, słuchajcie, znak. Jesteś coraz bliżej, ale jeszcze trochę drogi zostało. Mississippi Jonas. Dobra. Dojedź do najbliższej drogi i wróć do miejsca, w którym rozpoczęłaś polowanie. Kiedy spotkają się trzy drogi, znajdziesz kolejną wskazówkę. Mississippi Jonas. Trzy drogi. Jedź do najbliższej drogi. Tu, gdzie spotykają się trzy drogi. Wydaje mi się, że to będzie tutaj po prostu jak jest Moorland.
y, Fort Pinta i w tą stronę. Więc zaraz zobaczymy. Dobra, słuchajcie, znalazłam. Jak widzicie, jest to, y, są trzy drogi. Więc mamy tutaj znaczek. Jesteś naprawdę zdeterminowana, żeby znaleźć skarb. Jesteś teraz jeszcze bliżej. Mississippi Jonas. Obok ciebie jest wysoki klif. Wejdź tam i rozejrzyj się za następną wskazówką. Mississippi Jonas. Klif. Ten klif czy tamten klif? Chyba ten klif. Tak mi się, słuchajcie, wydaje. Dobra, tu widzicie, że jest jeszcze... O, mamy! Zobaczcie. Tutaj. Ostatnia wskazówka już blisko. Nie poddawaj się. Mississippi Jonas. Już prawie jesteś. Spójrz znowu w stronę zamku. Zobaczysz przed nim monument druidów. U stóp monumentu znajdziesz kolejny test. Okej, to już tam w monumencie parę razy byłam. Więc widzimy się, jak tam dotrę. Okej, słuchajcie, jesteśmy. Niestety, widzicie, taka pogoda mnie spotkała, bo tam jest ta chmurka płacząca. O, uciekło, na szczęście. Okej. Tu nie ma notatki z kolejną wskazówką, ale to musi być miejsce, które miał na myśli Mississippi Jonas. Ta skała wygląda trochę dziwnie. Zastanawiam się, co znaczą te runy. Te runy wydają się naprawdę stare. Chyba przydałoby się pomoc druida, by je oczytać. Pojadę do Valedale i porozmawiam, porozmawiam z Avalonem. Okej, więc słuchajcie, musimy jechać, jak widzicie, do e, Valedale, więc widzimy się już na miejscu. Okej, i słuchajcie, jesteśmy, jak widzicie, w Valedale i lecimy tutaj do Avalona. Zaraz się dowiemy, czy nam pomoże, czy nie. Ale mnie tu dawno nie było. Stare runy? Tak, znam je, ale nigdy się tak naprawdę nie zastanawiałem, co, ozna- co znaczą. Pojadę tam później, rzucę okiem, wróć jutro, a powiem ci, co, co o tym myślę. No nie. Okej, więc słuchajcie, wydaje mi się, że poczekam ten jeden dzień i po prostu zlepię dwa dni w jednym filmiku, więc widzimy się jutro. Okej, kochani, i słuchajcie, mamy już kolejny dzionek, więc jesteśmy w wiosce Valedale Avalona i jak widzicie, mamy już u niego zadanko, więc słuchajcie, lecimy. E, przyjrzałam, przyjrzałam? Okej, ale to jest Avalon. Się naskalnym runom, o których mówiłaś. Naprawdę fascynujące, Paulina. Runy opowiadają historię pradawnego rytuału, który otwierał górę. Cokolwiek to znaczy. Mississippi Jonas musiał odkryć rytuał i od- ukryć tam skarby. Dobre wieści są takie, że druidzi uczą się tego rytuału w przedszkolu, więc doskonale wiem, jak je otworzyć.
Aby otworzyć górę, musisz zebrać cztery różne kamienie. Będą później potrzebne do rytuału, ale najpierw musimy znaleźć kamienie. Pierwszy z nich to czerwona skała wulkaniczna, którą znajdziesz w górach na końcu pól Everwind. By zdobyć ten kamień, musisz znaleźć drogę w, w głąb gór. Nie jestem pewna jak, ale jestem pewna, że wymyślisz, jak to zrobić. Może będziesz mogła poprosić tam kogoś o pomoc. Okej. Czyli gdzie, słuchajcie, musimy się udać? Tu. Z tego, co widzę. Tak mi się wydaje, więc słuchajcie, ja tam szybko lecę i widzimy się na miejscu. Okej, więc słuchajcie, jesteśmy i tutaj mamy... To jest przy torze baronowej i musimy iść, słuchajcie, tutaj. Czerwona skała wulkaniczna? Czerwona skała wulkaniczna ma mnóstwo wulkanicznej skały. Weź ile potrzebujesz. Kiedy wysadzimy tunel, napełnimy cię nią ciężarówkę za ciężarówką. Są za tym tamtym klifem. Czerwone skały w dużych ilościach. Okej, za tamtym klifem. Czyli gdzie? Tu musimy jakoś zejść? E, gdzie? Za klifem. Za klifem. O, tu jest nasz koleżka. Ale to chyba nie tu. Gdzieś tu. Ale gdzie? O matko. A, dobra. Y, trafiłam tu przez przypadek, ale to dobrze. Czerwone skały w dużych ilościach. Warunki spełnione. Nie umiem się, słuchajcie, dzisiaj wypowiadać już. E, tak, musimy wrócić do Avalona, więc widzimy się już w Valedale. Okej, i słuchajcie, jesteśmy w Valedale, lecimy tutaj do Avalona szybko. I szukamy dalszych kamieni, wydaje mi się. No mam nadzieję, że to nie będzie tak, że teraz znowu będzie, słuchajcie, czasowe. Doskonale, Paulina, ta czerwona skała wulkaniczna będzie doskonała. Kamień ziemi, kamień mchu, kamień, yy, gwiezdny kamień, no to kamień ziemi. Następną skałą, jakiej potrzebujemy, jest kamień ziemi. Zazwyczaj ten rodzaj kamieni można znaleźć w świeżo skopanej ziemi. Dookoła winnicy powinno być ich mnóstwo. To nie powinno być trudne, porozmawiaj z kimś z winnicy. Dobra. Kamień mchu. Kamień mchu, którego potrzebujesz, jest rzadki, ale zazwyczaj można go być było znaleźć na plaży przy rzece Srebrnej Pleśni. Poszukaj tam, to może chwilę zająć, ale na pewno ci się uda. Czyli to jest gdzieś tu, tak. E, gwiezdny kamień. Gwiezdny kamień możesz znaleźć niedaleko stąd, w wysokich górach. Trudno tam wjechać, ale poczekaj, mam pomysł. Rozejrzyj się na wy-, wypiętrzeniu przy drodze do jeziora Valedale. Kiedy budowali drogę, na pewno spadło tam trochę gwiezdnych kamieni i muszą tam ciągle być. Okej, więc tu mi w ogóle pokazuje, że może być gdzieś tutaj. Więc lećmy najpierw tu.
O, widzicie, jest. Więc mamy, słuchajcie, już jeden. I to jest ten gwiezdny kamień, więc już się wrócę szybciutko. I oddamy Avalonowi. Świetnie, nie miałem pewności, że znajdziesz gwiezdny kamień, ale zawsze możemy na ciebie liczyć, Paulina. Dobra, mamy gwiezdny kamień. Teraz, słuchajcie, będę jechała tutaj. Yy, ojejku, źle pojechałam. Yy, tutaj, wzdłuż Srebrnej Pleśni, ale chwila, w którą stronę? Mhm. Dobra, więc słuchajcie, na razie lecimy i widzimy się, jak znajdę już kamień. Okej, słuchajcie, jesteśmy przy tym domku. I jak widzicie, jest tutaj, słuchajcie, kolejny kamień. Więc mamy kamień mchu. Wydaje mi się, że teraz lecimy, słuchajcie, na dwór Srebrnej Polany, aby szukać kolejnego kamienia. Widzimy się na miejscu. I słuchajcie, jesteśmy i widzicie, tu mamy Judy i kamień ziemi. Kamień ziemi mamy więcej niż potrzebujemy w całej winnicy. Baronowa uważa, że są brzydkie, więc musimy usuwać wszystkie, jakie znajdziemy. To gdzie są? Aha, ostatnia winorośl. Gdzie znajdziesz kamień ziemi? Hmm. Wyrzuciliśmy wszystkie, które znaleźliśmy. Może jeśli rozejrzysz się na krańcu winnicy, powodzenia. Okej, na krańcu winnicy. Wydaje mi się, że pojedziemy tutaj. I wtedy znajdziemy te kamienie, no bo tu jest kraniec, tak? Tu. Nie? A, tu jest, dobra, tu jest. Ziuch. Dobra, ostatnia winorośl. Tak, więc słuchajcie, teraz wracamy szybko znowu do Avalona. Okej, i słuchajcie, jesteśmy już u Avalona. Lecimy szybciutko. Kamień mchu. Ciężko było znaleźć kamień mchu? Doskonale. Wyrzucili wszystkie kamienie ziemi. Całe szczęście, że jeden się zachował. Świetnie. Teraz, kiedy masz już wszystkie kamienie, nadszedł czas, by rozwiązać zagadkę kamieni z runami. Na pewno rozumiesz już, że ta, to taka układanka. Nie będę tłumaczyć, jak to działa. Podejdź do tego jak do testu. W zamian powiem ci, co oznaczają runy i zobaczymy, czy sama na to wpadniesz. Teraz będziesz wiedzieć, jak odczytać napis na kamieniach z runami. Jedź już i powodzenia. Dobra, czyli słuchajcie, musimy jechać do tego kręgu i zrobić, te, zrobić ten cały rytuał. A no tak, tutaj przez to się nie da przeskoczyć. Więc słuchajcie, ja szybko tam lecę i widzimy się na miejscu. Okej, i słuchajcie, już jesteśmy przy tych runach, więc wróciłaś do kamieni z runami. Teraz zobaczymy, co mówią.
Umieść kamienie w porządku kolorystycznym od środka do zewnątrz. Od rdzenia planety do zewnątrz. Okej. No to chyba muszę, no właśnie, cofnąć. Dobra. Nie. Tu. Okej. Czyli coś źle zrobiłam jak zawsze. Dobra, jeszcze raz. Skała wulkaniczna. Okej. Kamień gwiazda. Dobra, nie kumam już. Jeszcze raz, chwila, muszę to przeczytać. W środku do zewnątrz. Od rdzenia planety do zewnątrz. Czyli to tu musi być wszystko, nie tam. Czyli ja muszę tu chyba polatać. Od zewnątrz, chwila, chwila, od zewnątrz. Czyli może tu. Dobra. Teraz ten. I dopiero tamten. Tak? Udało się. Dobra, czyli lecimy. Kamienie zniknęły. Okej. Wow, gdzie był kamień? Teraz jest skrzynia. W jej środku znajdziesz srebrne monety, starą statuetkę i boski kapelusz. Czas na powrót do Fortu Pinta i opowiedzenie Jamesowi o znalezisku. Okej. Więc słuchajcie, lecimy do Fortu Pinta. Zobaczymy, jak James będzie na to wszystko reagował. Okej, słuchajcie, dotarłam do fortu, więc lecimy do Jamesa i mówimy mu co, gdzie i jak. Wróć do Fortu Pinta. Ha, ha, Paulina, dokonałaś tego. Teraz możemy spojrzeć trochę srebrnych monet. Brzydka statuetka, stary spleśniały kapelusz. Ufam ci, a ty możesz ufać mi. Weź brzydką statuetkę i kapelusz, a ja wezmę srebrne monety. Tak będzie uczciwie. Ty weźmiesz dwie rzeczy, a ja tylko jedną. Wiem, nie musisz nic mówić, jestem czasami zbyt hojny. Miłego dnia, do zobaczenia później. No chyba nie.
Podział skarbu. Nadal tu jesteś? Mam teraz parę ważnych rzeczy do załatwienia, ale może powinnaś pojechać do radnego z Jodłowego Gaju i podzielić się z nim swoją częścią. Jak wcześniej uzgodniliśmy, proszę weź monetę na pamiątkę. Nie musisz mi dziękować. Na razie. Okej. Czyli słuchajcie, lecimy do Jodłowego Gaju, więc w sumie wam nie przyspieszam, tylko lecimy tutaj szybko, szybkim transportem, będzie najszybciej. Czyli mamy yy, Jodłowy Gaj. Okej, więc słuchajcie, lecimy tutaj do burmistrza. A więc znalazłaś skarb? Fantastycznie, co to jest? James wziął wszystkie srebrne monety. Spójrzmy na monetę, którą masz. Hmm, hehe, to dziesięciopensówka, warta jakieś pół szylinga. Wątpię, żeby Jamesowi zwróciło się to, co zainwestował w zakup kawałka mapy. Ale ty przeżyłaś niesamowitą przygodę, prawda? Poczekaj chwilę, ta statuetka. Pozwól mi jej się przyjrzeć. Wow, wiesz co znalazłaś? Pradawną statuetkę stworzoną przez stare plemię z Jorviku. To bezcenny artefakt kultury. Należy do wszystkich mieszkańców Jorvik, więc każdy powinien móc ją obejrzeć jako znalezisko archeologiczne. Muszę je wziąć od ciebie od razu, ale powinnaś otrzymać nagrodę za znalezienie jej. Rozumiem, że kamerdyner i pani Holstrów mają otrzymać swój udział w, na w nagrodzie, ale ty definitywnie zasłużyłaś na swoją część. Wyświadczyłaś Jorvik ogromną przysługę, Paulina, dziękuję ci. Powinnaś zatrzymać ten fantastyczny kapelusz. Muszę powiedzieć, że świetnie na tobie wygląda. Okej, a teraz co? Okej, słuchajcie, ja trochę pojeżdżę i zobaczę, czy jeszcze gdzieś mamy, słuchajcie, zadanka. Okej, kochani, więc słuchajcie, byłam w Forcie Pinta, nie ma u Jamesa zadanka. Byłam u pani Holstrów w Moorland, również nie ma u niej zadanka. I byłam u kamerdynera w Dworze Srebrnej Polany i też nie ma u niego żadnego zadanka. Więc najprawdopodobniej, słuchajcie, to już jest koniec całego tego wątku ze skarbem Mississippi Jonas. Piszcie mi, jeżeli ja faktycznie coś ominęłam i jeszcze gdzieś powinnam jechać, będę za to wdzięczna naprawdę, bo z tego, co zauważyłam, nigdzie nie mam jechać. Więc tak, słuchajcie, za tą całą wyprawę dostaliśmy taki oto kapelusz i w sumie nawet jest fajny. Co sądzicie? Nawet jest fajny, nie powiem. Więc tak, ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Już w kolejnym filmiku lecimy normalnie z fabułą, więc będziemy w wiosce Valedale i spotkamy się z Jamesem oraz jego tatą Thomasem. Więc tak, ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, zostawcie subskrypcję, aby być na bieżąco z filmikami i należeć naszej wspaniałej rodzinki. Trzymajcie się ciepło i pa!